Właśnie, zdaje Papa Papa Jan XXIII, kiedy przyszedł na prestoł, mm. był w ogóle taki dosyć humoryst. I przygotowali mu na stoliku papskomu kuciu bumach, kuciu jakichś a, zajaw, prochań, kłopotani do jego papskiego e, e, wyróżnienia. I sprawa kultu Bożego Miłosierdzia По сестрі Фаустині. А через ворогів сестри Фаустини і цього культу, цього, а, цього молебна, знаходилася на, на, наприкінці, на сам, в самому низу. Спеціально було так поміщення, щоб загинуло навіки, щоб папа не встиг до неї докопатися ніколи. А папа прийшов так глянув на цю кучу бумаг і сказав. co, dawajcie zrobimy tak jak duch zatych, duch zatych, wszyscy pervertują, nogami w górę i przekławił cibumahę dokładnie na wpakę i wziął pierwszą i za pierwszą własne stosowała się sprawy, czy za ty, czy widkienuty kult Bożego Miłosierdzia Sestry scenę, między innym świadkowania niedzielnym Miłosierdzia serdia tydzień po paschy to to jak drugu niedzielną paskalną proszę, Jezus wyrazno, wyrazno prosił, żeby za Także, tak samo, jak może, to jutro po co z tej werbiczką do Bożego miłosierdzia gdzieś tam w jakimś momencie, może prosławy może, czy, czy może na zakończenie, bo to mało by było o 15 godziny, to może bliższe 15 godziny, kiedy będziecie zakończyć. No to co takie własne, jak Jan jak 22 A teraz jedna jeszcze o Joana Pawła II. Może nie znacie, ale ja się czuję od jego osobistego, sekretaria, nynieszniego metropolita latyńskiego Władyku Mieczysława Mokrzycko lwiwskiego Jak rozpoczynał dzień Joana Pawła II? Kiedy się z snu nie poszedł nawet z tego, co mówiłem, nie poszedł nawet wannę czy w toaletę, leżał na podłogę, z liżka leżał na podłogę, i leżący chreston widmowlił pierwszą a, czastyną, a, z Światowej Werdycji. I tylko, aż po tego rozpoczynał wszystkie tam a, higieniczny czy jakieś inne sprawy randkowe. No, co mnie wrazyło to muszę powiedzieć, każe jego sekretarz robił to dziesiątkami w oś tak rozpoczynał swój dzień. No i mają płody, i jutro światem. Nie zabudźcie także pomolica do, do, do nich obok, pro jakichś błachodati bo zawsze to wonywa z tym będą rozdawaty Boży Błachodati po switów. Ja z wami proszę się. Chrystus błogosław.